Pani profesor, zacznijmy od najważniejszego. Czym są suplementy diety i jaką spełniają rolę w organizmie?
Suplement diety jest dosyć dobrze zdefiniowany. Są to takie preparaty, które uzupełniają dietę w ważne składniki odżywcze. I jest to żywność. Suplementy diety nie są lekami i w ogóle nie zawierają substancji leczniczych. Suplementy produkuje się w postaci kapsułek, tabletek, saszetek, ale tylko dlatego, żeby umożliwić ich dawkowanie. Tylko dlatego. No ale oczywiście, ponieważ wyposażenie niezbędne do produkcji mają firmy farmaceutyczne, no a tabletki i, i kapsułki to się nam kojarzą z lekami, to jest drugi powód, dla którego suplementy diety są kojarzone z lekami, ale trzeba wyraźnie powiedzieć, że to jest żywność i produkowane są po to, aby uzupełnić niedobór pewnych składników odżywczych, uzupełnić to, czego nam w diecie brakuje.